Zakład Zagospodarowania Odpadów Spółka z o.o. w Kraśniku powstał zgodnie z założeniami planu gospodarki odpadami dla województwa lubelskiego. Działa on w regionie południowo-zachodnim. Zajmuje się odzyskiwaniem surowców wtórnych poprzez zastosowanie nowoczesnych technologii gospodarki odpadami. Obejmuje gminy należące do Związku Międzygminnego Strefa Usług Komunalnych, takie jak Miasto Kraśnik, Gmina Kraśnik, Gmina Dzierzkowice, Gmina Niedrzwica, Gmina Strzyżewice, Gmina Urzędów, Gmina Wilkołaz, Gmina Zakrzówek oraz gminy z powiatu kraśnickiego, lubelskiego i janowskiego. Misją, którą wypełnia Zakład Zagospodarowania Odpadów, jest przede wszystkim ochrona środowiska naturalnego w celu podniesienia jakości życia mieszkańców naszego regionu poprzez kompleksowe rozwiązania w zakresie nowoczesnej gospodarki odpadami komunalnymi. Realizowana ona jest poprzez odzyskiwanie surowców wtórnych, zmniejszanie ilości odpadów składowanych na składowisku odpadów. Zakład Zagospodarowania Odpadów w Kraśniku stale rozwija się i doskonali system odzysku surowców wtórnych poprzez wprowadzanie nowoczesnych technologii z zakresu gospodarki odpadami komunalnymi. 23 czerwca odbyła się konferencja pod tytułem Podsumowanie gospodarki odpadami komunalnymi w gminach Regionu Południowo-Zachodniego w latach 2013-2014. Zorganizowana została przez Zakład Zagospodarowania Odpadów we współpracy z Krajową Izbą Gospodarki Odpadami. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa lubelskiego, KIGO oraz Związek Międzygminny Strefa Usług Komunalnych. Na spotkanie zaproszeni zostali wysokiej rangi eksperci do spraw gospodarki odpadami, to jest dr Sławomir Chybiński, dr inżynier Paweł Szyszkowski oraz magister Andrzej Krzyśków.
Więc tu, proszę Państwa, też jest
W imieniu prezesa spółki Zakład Zagospodarowania Odpadów konferencję otworzył Mirosław Chabski, przewodniczący Związku Międzygminnego Strefa Usług Komunalnych i zarazem wójt gminy Kraśnik.
Prezesa pana Wojciecha Wojtaszka oraz w imieniu Zarządu Związku Komunalnego Strefa Usług Komunalnych mam przyjemność powitać Państwa na konferencji dokonującej pewnej oceny funkcjonowania nowego systemu gospodarki odpadami. Zbliżamy się praktycznie do jednego roku. Wszyscy zdobyliśmy nowe doświadczenia, zastanawiamy się, co dalej zrobić i wydaje mi się, że jest to chyba najlepszy moment na to, aby się tymi doświadczeniami podzielić, aby skorzystać z opinii specjalistów tej branży przed czekającymi nas przetargami, bo większość naszych gmin ogłosiła przetargi, które obowiązują do końca roku, także już miesiąc lipiec i sierpień będą czasami, gdzie trzeba będzie takich przetargów dokonywać. Proszę Państwa, w tym zakresie zmienia się bardzo wiele, nie tylko zmieniają się przepisy, które są tutaj, jak nawet przed chwilą udało nam się zamienić jedno słowo, największą bolączką i problemem nie tylko gmin, ale również i przedsiębiorców prowadzących tą działalność, Ale również, proszę Państwa, zmieniająca się nowa technologia. Tutaj mieliśmy okazję z prezesem rozmawiać przed rozpoczęciem dzisiejszej konferencji, gdzie już pokazują się nowe rozwiązania, także już pewne dotychczasowe doświadczenia, które realizujemy i sposób prowadzenia gospodarki odpadami może w niedługim czasie ulec naprawdę dużej zmianie.
W imieniu marszałka województwa lubelskiego głos zabrał Piotr Janczarek, pełnomocnik marszałka województwa lubelskiego do spraw cyfryzacji.
Ponieważ gospodarowanie odpadami to jeden z ważniejszych sektorów gospodarki, gospodarki Lubelszczyzny, ale także gospodarki Unii Europejskiej. I myślę, że ten sektor i te działalności, które są związane z gospodarowaniem odpadami, będą miały coraz większe znaczenie w kolejnych latach.
O trudnościach związanych z wprowadzeniem w życie nowej ustawy śmieciowej mówił starosta kraśnicki Andrzej Maj.
Bardzo się cieszę, że ta konferencja o takiej tematyce odbywa się u nas w Kraśniku, w powiecie kraśnickim, w stolicy powiatu kraśnickiego, bo to naprawdę ważne, bo problemów jest co niemiara, bo rzeczywiście ta ustawa, która weszła w życie półtora roku temu, no to była to ustawa rewolucyjna i pamiętam, jak z wójtem Chabskim uczestniczyłem w spotkaniach i tłumaczyliśmy mieszkańcom, na czym to wszystko będzie polegało. No to wtedy jeszcze to wydawało się no tak trudne, że wręcz chyba nie uda się tego wdrożyć. Pamiętamy problemy podwarszawskich gmin, no nie tylko, ale o nich było najgłośniej, jak sobie nie mogły poradzić z tymi nowymi przepisami. U nas w powiecie kraśnickim, w okolicach wszystko szło w miarę gładko. Na dzisiaj w niektórych gminach nawet, no bo największa też batalia toczyła się o ceny. Mamy ceny przystępne i niektórzy mieszkańcy po prostu nawet nie odczuli tej zmiany, o której tak dużo, dużo się mówiło. Oczywiście jesteśmy w tej komfortowej sytuacji jako powiat kraśnicki, no bo mamy ten zakład, który jest dzisiaj organizatorem tej konferencji. Bardzo dziękuję tutaj wszystkim, którzy się w tą konferencję zaangażowali. Mamy też no, na swoim terenie ten zakład i mamy też wysypisko, dlatego nam na pewno było łatwiej, a do tego jeszcze związek międzygminny, który mocno angażował się w te wszystkie procesy i zmiany dotyczące tej ustawy.
Część naukową konferencji rozpoczął inżynier Tomasz Milczek, który przedstawił prezentację Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Kraśniku jako regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych, podsumowanie inwestycji i plany na przyszłość.
Tak wygląda zakład przy wjeździe. Po prawej stronie ten budyneczek to jest budynek, który został ostatnio rozbudowany. Wykonaliśmy też magazyny frakcji tak zwanej tej mokrej oraz magazyny frakcji suchej czy odpadów selektywnie zbieranych. Zostało to wykonane między innymi dlatego, aby poprawić jakość tych surowców, które oddajemy. I coraz więcej uwagi odbiorcy surowców zwracają właśnie na jakość ich. Nie chodzi tu tylko o surowce, które idą do recyklingu, ale także na surowce na paliwa alternatywne, czyli tak zwana ta frakcja nadsitowa. Rozbudowa, którą ostatnio przeprowadziliśmy, polegała między innymi na wykonaniu zadaszeń, wiat na separator pneumatyczny do wydzielania frakcji tych palnych oraz po lewej stronie zadaszenie nad rozdrabniaczem, który stał na wolnym powietrzu. W przyszłości będziemy budować kompostownię złożoną z bioreaktorów. Jesteśmy już w trakcie kompletowania dokumentacji technicznej, tak aby można było uzyskać pozwolenie na budowę. Tak mniej więcej będą wyglądać nasze bioreaktory. Bioreaktory budowane są, aby sprostać wymogom rozporządzenia o mechaniczno-biologicznym przetwarzaniu odpadów. Rozporządzenie to narzuciło właśnie takie rozwiązanie. Mam już pozwolenie na budowę, wybudować składowisko odpadów. Będzie to realizowane w momencie, kiedy istniejące składowisko Piaski Zarzecze 2, które przyjmuje odpady, a także te składowiska, które jeszcze funkcjonują, między innymi w Poniatowej, składowisko odpadów w Janowie Lubelskim. Jeśli one zostaną wypełnione, nasze będzie już wtedy gotowe i do przyjęcia odpadów. Tu chciałbym pokazać takie przykładowe ceny przyjęcia odpadów do zakładów zagospodarowania. W Kraśniku cena netto jest 245 zł, w Wincentowie 270, Lublin 277, Adamki 280 i 80 groszy, Stara Wieś 287, Włodawa 413. Także widać, że te ceny, które funkcjonują u nas, no, należą do jednych z najniższych w województwie lubelskim. Między innymi dlatego, że od dawna funkcjonuje tutaj związek międzygminny, który zapoczątkował tą gospodarkę odpadami w Kraśniku i w całym powiecie, a także między innymi dlatego, że zakład powstał już dosyć dawno i ma jakieś doświadczenie i staramy się inwestować bardzo racjonalnie, tak żeby nie wydawać na darmo tych pieniążków.
No i reagować na to, co dzieje się na rynku.
Kolejnym prelegentem był dr inżynier Paweł Szyszkowski z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Jest on współautorem dwóch podręczników dla Ministerstwa Środowiska z zakresu gospodarki odpadami, współautorem polityki ekologicznej państwa w części dotyczącej odpadów oraz współautorem 15 wojewódzkich planów gospodarki odpadami. Na kraśnickiej konferencji podsumował gospodarkę odpadami w gminach obsługiwanych przez ZZO Kraśnik po nowelizacji ustawy w latach 2013-2014.
Zanim przejdę do tego, żebyśmy dyskutowali, do tej części dyskusyjnej na temat naszych tutaj gmin, chciałbym pokazać Państwu, jak wygląda obraz gospodarki odpadami w roku 2013 w Polsce. Jest to rzeczywiście niezwykle ciekawe, dlatego że pozwala odnieść tutaj waszą sytuację do tego, co jest średnio w Polsce. Te wyniki, które Państwu przekazuję, to są wyniki opracowane w roku 2013 w ramach bardzo dużych badań, które były robione na terenie Polski. I wyłania się z tego niezwykle interesujący obraz gospodarki odpadami w Polsce. Po pierwsze, proszę zwrócić uwagę, że jeśli w 2011 roku ponad połowę obywateli w Polsce twierdziła, że gospodarka odpadami to jest duży problem, to w roku 2013 już mniej niż połowa. Czyli widzimy, że w ciągu tych 2-3 lat odpady przestały być aż takim wielkim problemem dla mieszkańców w Polsce. Czyli generalnie optymistyczny dosyć rysuje się obraz już po tym pierwszym slajdzie, jeśli chodzi o wdrażanie nowej ustawy. Co ciekawe, to przede wszystkim aktywność lokalnych władz pozwalała na pokonywanie tych wielkich problemów, które się pojawiały wraz z wprowadzaniem tej nowej gospodarki odpadami. Przepisy prawne nie ważyły tak mocno jak aktywność władz lokalnych. Zresztą na terenie województwa lubelskiego to jest widoczne. Aktywność władz lokalnych w niektórych rejonach, ja nie mówię, że w całym województwie, ale w niektórych częściach rejonu województwa rzeczywiście jest aktywna i tam pobudowano zakłady i tam gospodarka odpadami rzeczywiście wygląda dosyć interesująco. Zwiększyła się ilość osób segregujących odpady. Proszę zwrócić uwagę, już ponad połowę osób segreguje odpady, chociaż jak pokażę na kolejnych slajdach, ten obraz nie wygląda tak różowo. I zresztą to jest bardzo ciekawa sprawa, zobaczcie Państwo. Pozytywnie gospodarkę odpadami 38% ocenia, czyli nieźle. Nieźle, startowo 34% w 11, potem spadek w 12, kiedy wdrażano ustawę, rzeczywiście był strach przed tym, co się będzie działo dalej.
No i teraz proszę zwrócić uwagę. Porównajmy sobie rok 11, 12 i 13, jeśli chodzi o sposób gospodarowania odpadami w Polsce. Proszę zobaczyć. Jeśli w 11 roku 39% wrzucało wszystko do jednego pojemnika, to w 13 już tylko 28%. 55% osób segreguje regularnie odpady. Czyli zupełnie, zupełnie niezły wynik. No chociaż pamiętajmy o tym, że w krajach Europy Zachodniej 100% segreguje, prawda? Czyli sporo mamy jeszcze do zrobienia. Niestety, i tu ja powiem szczerze, że jestem troszkę zaskoczony, wydawało mi się, że osoby starsze będą chętniej segregowały odpady. Okazuje się, że w Polsce nie. Chętniej osoby młode, im osoby starsze, tym gorzej sytuacja wygląda. Jeśli chodzi o miejscowości, to tutaj właściwie trend jest taki, jaki spodziewaliśmy się, czyli tereny wiejskie, segregujemy odpady, małe miejscowości, w dużych miastach mniej, ale to ze względów trudności z miejscem przede wszystkim, więc tutaj to nie jest zaskoczenie. Ale ogromnym zaskoczeniem jest, proszę Państwa, ten slajd. Proszę zwrócić uwagę. Im bardziej biedni ludzie, mówiąc obrazowo, tym mniej chętnie segregują odpady. Czyli więcej płacą za odpady, bo w każdej gminie system jest tak ustawiony, że mniej płacą ci, którzy segregują odpady. Także to jest rzeczywiście duże zaskoczenie. Brakuje pieniędzy na podstawowe rzeczy, ale więcej płacę za odpady. Sytuacja rzeczywiście wymagająca takiego głębszego zbadania. Ciekawie wygląda ten wykres, gdzie proszę zwrócić uwagę, im więcej osób w gospodarstwie, tym więcej segregujemy, ale to może być związane dość mocno też z sytuacją materialną, no bo więcej osób w gospodarstwie, więcej odpadów, większa opłata, wobec tego opłaca się segregować. Jeśli chodzi o typ zabudowy, tu jest właściwie na plus pewne zaskoczenie, bo wydawało się, że w dużych blokowiskach będzie mniej osób chętnie segregowało, a tu widzimy, że jest tylko 9% różnicy. Także to nie jest 10%, no załóżmy. Czyli to nie jest aż taka duża, duża różnica, chociaż ci, co mieszkają w dużych blokach, to szczególnie w dużych miastach, mogą mieć rzeczywiście duży problem z segregowaniem odpadów. No i proszę Państwa, tu jest bardzo ciekawy wykres. Proszę zwrócić uwagę, porównanie roku 2012 i 2013. 13 jest na zielono. Dlaczego w gospodarstwie domowym nie segreguje się odpadów? Albo robi się to sporadycznie. I proszę zwrócić uwagę, 13 rok, kiedy mamy już system ustawiony, mamy pojemniki, właściwie ludzie są nauczeni, jak segregować odpady, okazuje się, że ponad połowa osób mówi, a ja nie segreguję, bo nie mam miejsca.
Kiedy nie było systemu, to tylko 24%. Tak? Dalej. No tu mniej osób mówi o tych brakujących pojemnikach, no bo pojemniki rzeczywiście się pojawiły, także tutaj już nie było wymówki. Ale proszę zobaczyć, domownikom się nie chce. 40% osób twierdzi, że nie chce mu się segregować, prawda? Także to są rzeczywiście niezwykle, niezwykle ciekawe sprawy. Dalej, wiąże się to z dodatkowym kosztem 30%. A przecież mamy niższą opłatę. Czyli takie typowe wymówki, a nie będę robił, bo mi się nie chce. Czyli ten obraz segregujących osób w Polsce albo niesegregujących wygląda dosyć, dosyć ciekawie.
Tendencje organizacyjne i technologiczne w gospodarce odpadami komunalnymi pod kątem nowelizacji